Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej kampanii Isengardem. Jak pamiętacie, ostatnio zdobyliśmy sobie zachodnią Morię i Salę Thranduila, więc całkiem ładnie nam tutaj idzie nasza ekspansja. Pamiętam, że w ostatnim odcinku zapomniałem o tej armii. Możemy sobie podesłać pod klany Edenwate. Co prawda nie chcę im jeszcze wypytać wojny, bo to byłoby nieco samobójstwem. Możemy sobie też wycofać armię już z Dol Amroth, myślę. I zostawić tutaj jakiś drobny garnizon. O, może nieco mniej drobny. Co możemy jeszcze tu zostawić? Po czym nie będę jakoś bardzo płakać. Tych, tych, tych. Tych. Może. Starczy? No kurczę, nie do końca. No ale generała nie chcę na pewno tracić. On jest bardziej wartościowy niż te wszystkie śmieciowe jednostki, które tutaj mi się pozbierały. Może tych. Serio, kurde. O, mogę sobie zwerbować jeszcze jeden stateczek. Świetnie. Najemniczy. Zawsze jakąś flotę dzięki temu będę mieć przynajmniej. Dobra, zostawmy jeszcze tych, tych i tych. Jeszcze nie. Masakra. Dobra, to ci mają ładne doświadczenie, to nie chcę ich tracić. Dobra, zwerbuję jeszcze te dwa oddziały i naprawdę więcej już tu nie będę tracić jednostek. I podejdźmy sobie pod Londglen i sformułujemy sobie tutaj kolejną armię, która może rzeczywiście pójdzie w przyszłości na Edenwate, ale to już jak poradzimy sobie z goblinami, myślę. Nie chcę łamać wszystkich moich sojuszy, jakie mam. Dobra, tak. Pamiętam, że w ostatnim odcinku chciałem dosłać posiłki do... O, to mogę sobie tych przetrenować, to od razu to zrobię. Chciałem wysłać posiłki do Mori, bo tam potraciłem sporo oddziałów i potrzebuję tam więcej sił elitarnych. Tak więc myślę, że wyślemy sobie ze spokojem te oddziały. I ogólnie wyślemy sobie... Ile tu mi brakuje? 7 jednostek, okej. 3... Akurat tyle. Mogę sobie wysłać... O, powiedzmy jeszcze tych wezmę. No może to nie jest sama elita, ale na pewno całkiem niezłe jednostki już. I pójdą sobie właśnie do Mori. Teraz tak, z Sarumburgu wyciągniemy sobie tych. I oni pójdą do Isengardu, bo tam jest większy garnizon. I tak samo zrobimy sobie tutaj z tymi jednostkami. Też pójdą do Isengardu. No i mój dochód nieco popłacze, ale jakoś to będzie musiał przeżyć. Ja. Dobra. Co jeszcze?
Chyba nic konkretnego. Tutaj nie będę jeszcze atakować, chyba że zaczną mi dezerterować jednostki. Bo w normalnym medievalu tak jest, że jeżeli inwazja czy tam krucjata nie zbliża się do jakby celu wyprawy, to zaczynają jednostki uciekać, ale nie wiem, czy tutaj tak to działa. Zobaczymy. Dobra, kończmy turę. Jestem ciekaw, czy gobliny jakoś będą chciały się zemścić za utratę z zachodniej Morii. Może tutaj wyślę coś pod właśnie Metalburg. No ale tutaj też mam bardzo duże siły i to już takie w zupełności chyba elitarne z tego, co mi się wydaje. Trochę mnie to boli, że tutaj nie ma mojej kultury tyle, ile bym chciał. No, bo przez to ta osada jest niestabilna jeszcze dosyć. Dobra. Teraz tak. Skończyła się tura, świetnie. Pojawiły się hordy goblinów. To znaczy, że naprawdę już muszą mocno zostać po tyłku. No i trochę to będzie męczące do pokonania, ale dam radę. A Secondariat. A, czyli to znaczy, że tutaj im się też pojawiła armia z skryptu. Jezu. Nie wiem, czemu zapomniałem tego słowa. Dobra, mamy nowego generała adoptowanego, świetnie. Weźmiemy sobie też gildię i zdobyliśmy zachodnią Morię. Nic nowego. I Halę Thranduila, też nic nowego. A, no i jednak dezerterują te jednostki. Myślałem, że może jakoś się uda tego uniknąć. Właśnie, czy ty w końcu masz ten pierścień? Nie masz. Głupota. Zdobyłem Salę Thranduila po to, żeby mieć pierścień, ale go nie ma. Czuję się oszukany. Dobra, no po prostu odzyskałem tę Salę Thranduila. Opuszczamy oblężenie zatem i idziemy pod Erebor. Spróbujemy jeszcze może tutaj coś dokazać. Tia. No to znaczy, że pewnie muszę zdobyć taką osadę, w której jest pierścień przy pomocy Sarumana. Jak mi tam kiedyś sugerowaliście. O, tu mam tego generała. To weźmiemy go sobie gdzieś tu na południe. Tia. Dobra. No, ale ciężko mi też będzie wyciągnąć Sarumana, bo jak wyciągnę go z Isengardu, no to strasznie mi tu dochód zaboli. Dobra, zobaczmy, czy mogę już sobie przetrenować tych? Nope. Wyjdźcie tu na północ.
Wyjdźcie tu już do Isengardu. Załadujecie się elegancko do garnizoniku. Wy też idźcie. I zobaczymy, czy jeszcze mogę gdzieś coś powerbować. No, coś tam niby mogę. Nie jest to wciąż zadowalająca ilość jednostek dla mnie. Dobra, weźmy sobie tych. Zobaczymy, czy w Morii mogę coś fajnego stworzyć. Nope. No szkoda. Teraz tak, tu możemy sobie tych zwerbować. Świetnie. Tutaj nie będę więcej werbować. Mogę zobaczyć powiedzmy w Metrast. Nie, jeszcze też nie mogę nic utworzyć. W Ethlond też nie, szkoda. O, ale w Ethlond mogę budować. Nie wiem, czemu nie budowałem tu wcześniej. Zróbmy sobie zatem garbarza. I tak, podeślimy sobie tą armię. I wyślemy ją do Londgalen. Jeszcze podeślemy sobie dwa oddziały z Serelondu. I mam tutaj już całkiem ładną armijkę. To, ale nadal nie jest to armia pełna. Możemy sobie na przykład dosłać jeszcze tu te kilka oddziałów z Dżindu, żeby one się połączyły z tą armią z Londgalen. I to będzie moja druga armia, która w przyszłości ewentualnie się uda na Edenweit. Okej. Tak, czy mogę z Lungori wyciągnąć te oddziały, które tu mam? Dużo jeszcze jest tu różnego rodzaju śmieci. No ale trudno. Mogę tak sobie zrobić? Mogę, świetnie. Tego chciałem. I tak, gdzie tutaj... O! A no tak, to jest armia ze skryptu. To może zaczekamy sobie i zobaczymy, co oni zrobią. Ja podejdźmy sobie jeszcze tutaj tymi, będą ewentualnymi posiłkami, które będą chroniły zachodnią Morię przed inwazją tutaj goblinów. Ale mogą też wysłać ją na jakiś inny cel, więc nie jest to jeszcze pewne, że będą się z nim walczyć. Teraz tak, tu jeszcze się nie będę ruszać. Możemy sobie spróbować jakieś dwa śmieszne oddziały, żeby były ewentualnym tutaj garnizonem. I w sumie jak tak myślę, to wycofam sobie jednak tego generała tutaj i on zostanie tu namiestnikiem i zapewni może jakiś tam ład publiczny w tej osadzie. Tak. Możemy sobie zdobyć ten fort. To nie jest głupi pomysł. Zawsze ograniczymy straty, które ponoszę. I będziemy mogli już widzieć tutaj stolicę goblinów. Ja, to jest całkiem dobry pomysł. I tak, tym nic nie zrobię, to kończymy turę.
Mógłbym na przykład spróbować zdobyć Dale jeszcze i sobie je złupić. Kurde, zapomniałem, żeby zniszczyć wszystko, co jest w salach Thranduila. Dostalibyśmy za to sporo kasy. No i osłabilibyśmy też elfy, kiedy by to odzyskały. Chociaż widzę, że jakoś im się nie śpieszy. Poszły sobie armią na południe. Dziwna decyzja, no ale okej. Co kto lubi. No to może na razie nawet jeszcze nie będę niszczyć tych sali Thranduila.
Noble one, we have something for you.
O, Khand chce ze mną sojusz. No dobra, damy im te 250 golda, jak tak bardzo ich potrzebują.
We highly humble and honor our discussions come to a close.
Widzę, że Mordor zaczął już powoli wycofywać swoje armię z pod Dol Amroth. Cieszy mnie to niezmiernie. Czuję się od razu 3 razy bezpieczniej. Okej, mamy tutaj kolejną gildię. Super. Dunlara jest kolejny raz oblężona i kolejny raz nic no nie dało chyba. Tutaj mamy osadę świetnie. I widzę, że wycofali też tą armię.
Without question, my lord.
Chociaż nie wiem, gdzie ona do końca teraz się znajduje i to mnie nieco niepokoi, jak mam być szczery. O, Edenwid zaczął wojnę z północnymi Dunedainami. Ciekawe. Teraz zobaczmy sobie, gdzie mogę co pobudować. Tutaj możemy sobie zrobić świątynię. W Edhelond. Zróbmy sobie garbarza. W Szagracie. Zbrojmistrza w Dol Amroth. Właśnie, mógłbym sobie zmienić nazwę Dol Amroth na coś bardziej epickiego. Jak tak myślę. W salach Thranduila może nie będę nic nowego specjalnie tu budować, bo w sumie i tak nie mogę nic tu za bardzo fajnego zrobić. Ja mogę zatem poniszczyć może te budynki, bo i tak na pewno stracę tą osadę, więc whatever. A zawsze hajs wleci. No, nie ma opcji, żebym utrzymał tą osadę, jeżeli widzę, że chyba po raz kolejny mi jednostki też zdezerterowały z tej armii inwazyjnej. Okej, zniszczymy sobie wszystko, co tu jest. Poza może świątynią Melkora, żeby jeszcze im na złość tutaj zmniejszyć ich kulturę. To jest całkiem niegłupi pomysł i zwiększą sobie podatki. Świetnie. A teraz tak. Mogę też zobaczyć, o, w Tirith and Win możemy rozwinąć mury, to wyznaczymy to sobie od razu. No i trochę mi podezerterowało niestety. Ja. No, rozwerbujmy sobie tych. Strasznie mało mam tych dobrych możliwości werbunkowych niestety i to mnie boli.
Właśnie, na co by zmienić Dol Amroth? Wiecie co? Możecie pisać w komentarzach, na co by zmienić Dol Amroth. Jestem tego bardzo ciekawy. Czy macie jakieś fajne nazwy dla Dol Amroth, bo naprawdę nie mam już pomysłów, jak mogę zmieniać te nazwy. Więc jakoś się dostosuję do was w tej kwestii. No okej, podnieśmy sobie też tą armię. Tutaj będziemy sobie stali na moście może. No mój dochód nieco boli. Mógłby być znacznie większy. Chociaż teraz może będzie lepiej. Tak, już jest lepiej. Jeszcze jak ci podejdą, to już w ogóle będzie cudnie. Ja, wyjdźcie od razu też na północ. Jakie tu mam jednostki? Mogę sobie w sumie więcej kawalerii wziąć, to prawda. Więc ja. Wystawmy sobie tych. I pozbędziemy się powiedzmy tych dwóch, trzech, czterech. Tych kilku jednostek, które tutaj były. I weźmiemy sobie... A nie! Co? <laughs> Jezu, zapomniałem, że oni muszą wejść do Lungori najpierw. Dopiero potem się połączyć. Będą mogli. Dobra, to jeszcze jedną turę zaczekamy. Ale mnie to wkurzyło. No, bo tu nie można zrobić tak, że jak stoimy pod Morią, żeby pójść tutaj, tylko musimy najpierw wejść do Morii, potem wejść do Lungori, a potem wejść tutaj. <laughs> I no, jak się dawno nie grało w tych terenach przy Morii, to łatwo jest o tym zapomnieć, że trzeba takie cyrki odstawiać. Dobra, wstawmy sobie tutaj tych. Wstawmy jeszcze tego. No i nie wygląda to jeszcze satysfakcjonująco niestety. Rozwerbuję sobie tutaj jeszcze dwa oddziały jakichś śmieci i ich wstawię do Metalburgu. No nie wiem, co mogę jeszcze tu więcej zrobić. Nie chcę zostawić tu za bardzo jednostek. No nie, nie mogę sobie pozwolić na taki luksus. Dobra, pójdziemy sobie zatem pod miasto goblinów. A, czemu nie możemy się ruszyć? A, dobra, jestem debilem, możemy się ruszyć oczywiście. Dobra, to będziemy sobie je oblegać może przez te 13 tur. Chyba że mnie zaatakują, to wtedy nie. A, i teraz jeszcze tak, wy. Czemu nie mogę tego Ereboru zaatakować? A, no dobra, pewnie to jest odpowiedź, ta ilość armii. <laughs> Nikt widzę, że też go nie oblega jeszcze, więc no długo się tu będą trzymać krasnoludy. Ale widzę, że też mają już mocno oddziały tutaj. Okej, mogę sobie też podejrzeć mapę, bo dawno tego nie robiliśmy. I zobaczymy sobie, co się pozmieniało.
Edenwate jest naprawdę potężna tutaj na zachodzie i będzie ciekawie ich pokonać. Tutaj oblegają osadę elfów wysokiego rodu, która ma co prawda duży garnizon, ale raczej Edenwate ich pokona. Tutaj Edenwate też atakuje Breland, który upadnie, myślę, niedługo, bo jest bardzo słabą już frakcją Bree. O, tutaj elfy mają jakąś flotę, ale nie mają żadnych tam planów inwazji. Tutaj krasnoludy nadal się ładnie trzymają. Jestem ciekaw, jak tutaj wygląda. Tutaj Edenwate wysyła kolejne dwie armie. Jezu, Edenwate ma naprawdę chore możliwości werbunkowe. Prawie takie jak Mordor, czasami mam wrażenie. Dunland się bardzo długo broni. Myślałem, że szybciej upadną. Co prawda tutaj stracili Metrite na rzecz północnych Dunedainów. Tu chyba jakieś heroiczne zwycięstwo odnieśli. Nie, to Dunland odniósł zwycięstwo nad Edenwate. Ciekawe. Ja tutaj zbierałem całkiem spore sił pod Tarbardem Edenwate'czycy. I mają też spore siły już pod Dunlara, które myślę, że niedługo upadnie. Tutaj gobliny spore siły też zbierają. Aha, ale widzę, że są już dosyć mocno odcięte te dwie jednostki, dwie osady. Bo tutaj na północy są Dunedainowie, a tu są elfy wysokiego rodu. Ciekawe. Też te elfy, czy one coś robią? U, tutaj jest Elrond, no proszę. Pewnie pokona tą armię goblinów i może pójść też pod stolicę goblinów. To było ciekawe. Fajne by było, jakby nam elfy <laughs> pomogły. Współpraca frakcji zła i dobra. Ciekawe to by było. Tutaj krasnoludy już widzę niszczą Angmar. Zostały im Angmarczykom chyba 3 osady? Tak. Z czego już tutaj na ich ziemiach są dwie pełne armie krasnoludów. Gundabad się ładnie trzyma, to na pewno. Całkiem sporo, daleko zaszli. Być może Witty Board upadnie niedługo. No i Dale jest na pewno MVP tej kampanii, jeżeli chodzi o frakcję dobra po krasnoludach z Ered Luinen, bo naprawdę tutaj ładnie sobie radzą. Aha. Całkiem mocno pocisnęli Dol Guldur. Być może nawet zniszczą Dol Guldur. To było całkiem ciekawe, jakbym mógł sobie wtedy poprowadzić tu inwazję i odzyskać Dol Guldur dla zła.
Jak wygląda Dorwinion? Dorwinion się cały czas broni. Karas Sand nie może być zdobyte najwidoczniej, bo jakoś sobie ci Easterlingowie nie radzą, mimo że już nie wiadomo ile razy oblegali tą osadę. Tutaj mają całkiem spore siły Easterlingowie, ale Dorwinion też tu jeszcze coś ma. Więc no pewnie jeszcze się trochę pobronią. Tu już jest Dale w ogóle, który wysłał tutaj armię. Co prawda Dale nie ma aż tak dużo armii, jakbym myślał, że mogą mieć. Sobie kampania Dale by mogła być też kiedyś ciekawa. Tutaj Harad upadł i ich ziemie zostały podzielone pomiędzy Ar-Adûnaim i Wariagów. W sumie ciekawi mnie teraz jakby na czym skupi się ekspansja tych dwóch frakcji, no bo jeszcze Ar-Adûnaim może powiedzmy po raz kolejny się pobawić w jakieś wyprawy, tutaj na Szarą Przystań na przykład i no nie, wygonić teraz stąd krasnoludy, to by na pewno był całkiem niezły cios krasnoludy i być może nawet by jakoś pomogło to Angmarowi. Ale Wariagowie z Kandu to nie wiem, co mogą robić. Tak naprawdę, no. Jeżeli upadnie ta osada, powiedzmy, Easterlingów na rzecz Dale, to mogą zacząć ekspansję na północ. No i w sumie to by nie było do końca rzeczą, którą by Dalejczycy sobie mogli chcieć. Bo no, jak to wszystko na nich pójdzie, co tutaj jest, co prawda zanim to dojdzie, to inna kwestia, ale no jak już to tam przyjdzie, to Dale może się nie pozbierać, mówiąc krótko. Okej, myślę, że chyba mogę skończyć to podglądanie. Ta. Dobra. I możemy sobie też skończyć turę. Mam nadzieję, że nic nie zapomniałem. Naprawdę tyle rzeczy już jest do robienia w tych turach, że bardzo łatwo jest zapomnieć jakichś tam szczegółów. Też podoba mi się to, że powoli mój handel tutaj w Morii wraca jakby na swój porządek i wszystko powoli będzie już się uzupełniało. Chyba mogę już też tam powoli werbować trolle, z tego co widzę, bo się chyba skończyła budowa tych baraków dla trolli. To dobrze, nie narzekam z tego powodu. Nie będę nic budować w salach Thranduila, nie ma takiej opcji. To by było bez sensu. Widzę, że powoli doganiamy Mordor. Wojskowo jesteśmy trzeci. Kto nas wyprzedza wojskowo? Finansowo nas gobliny wyprzedzają. Ciekawe. Ale jeżeli chodzi o ogólną jakby wartość, to jesteśmy drudzy za Mordorem. I mam już 80% jego sił. Dorwinion wypowiedział wojnę Dol Guldur. <laughs> No nie wiem, czy to jest dobry ruch dla Dorwinionu, bo po tym, co widzieliśmy tam, to niezbyt dobrze się trzymają. Postawmy sobie tutaj lepszą świątynię Melkora w Entwait.
Może magazyn. Tutaj mogę sobie werbować już ładne oddziały. To na pewno to zrobię. Ja w Dżendzie. Może Grokhal. W Calambel Market. Tutaj chcę, żeby to było takie moje zaplecze finansowe, ten region. Więc to na pewno się przyda. W Serelondzie. Może zbrojownię. O Jezu, ile rzeczy się w ogóle <laughs> pobudowało. W Erui hodowca. W Mori mamy trolle, ale możemy sobie jeszcze rozbudować tutaj te baraki trollowe. W Metalburgu zróbmy sobie może lepsze mury. W Lungori też lepsze baraki dla trolli. Okej, i chyba wszystko, co mogłem pobudować, już pobudowałem. Ja. Dobra, podeślimy sobie te dwa oddziały z Fenholmu. Dobra, i dobra, teraz nie popełnię już drugi raz tego samego błędu. Idziemy najpierw do Mori. Teraz idziemy najpierw do Lungori. A, no i dopiero w następnej turze tam dotrę. Strasznie mi się opóźniła moja ekspansja w tym rejonie przez te głupie błędy. Dobra, zobaczmy, czy mogę sobie coś fajnego powerbować. To jest bardzo ważne pytanie. No, chyba nie do końca, niestety. Ja nic nie widzę. Możemy sobie tutaj berserkerów zrobić. Czemu nie? Tutaj możemy sobie też jakieś dwa fajne oddziały zrobić. A tutaj już nie do końca. Dobra, podeślimy sobie zatem jeszcze tych tutaj. Tutaj się niedługo połączymy w jedną większą armię. O, nawet w tej turze. A jeszcze mi brakuje tu dwóch oddziałów. O, tu mogę sobie je zwerbować. No to zróbmy to od razu. W Londglen chyba jeszcze mogę sobie fajne rzeczy werbować, no ale jeszcze nie w tej turze niestety. Zróbmy sobie tutaj może katapulty i dwa oddziały wargów. W Dol Amroth jeszcze raczej pewnie nic nie mogę werbować. No tak. W Metras też nie. Szkoda. No okej. No tutaj będziemy dalej oblegać stolicę goblinów. Sale Thranduila niedługo upadną. Ciekawe, gdzie oni wycofali tę armię. To jest chyba ta armia, nie? Chociaż nie wiem, już chyba ją trochę przemieszali. Ale nie wiem, naprawdę mnie dziwi, że komputer nie zaatakował od razu salę Thranduila. Czy mogę jakoś tutaj się dostać pod Erebor?
Chyba niezbyt. Ja, nadal się broni Erebor. Naprawdę nie wiem, co zrobić trochę w tej sytuacji, no ale trudno. Dobra, myślę, że jest to też już dobry moment, a tutaj jeszcze sobie podniesiemy tą armię. Myślę, że jest to też już dobry moment, żeby skończyć ten odcinek. Ostatni był nieco dłuższy, więc ten może być troszkę krótszy. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało i zobaczymy się w kolejnym.